O, ba, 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 o. Siema kochani, jestem Disowskyy, to jest kolejny odcinek ze 7 Days to Die sezonu drugiego. Jak widzicie, jestem tu właśnie z siekierą i zbieram właśnie itemki i zaraz wam powiem coś ciekawego, co się stało. Otóż przy zakładaniu serwera w tych najnowszych patchach jest opcja do wybrania, co tracimy przy umieraniu i przy wychodzeniu z serwera. Wiecie, co zrobiłem? Ustawiłem, że tracimy wszystko po wyjściu z serwera i to nie był zbyt dobry pomysł, szczególnie że gramy na single playerze, więc jak widać musiałem trochę itemów zdobyć od początku, ale gramy wciąż na tym samym save'ie. Jesteśmy dokładnie w tym punkcie na mapie. Chwilowo jesteśmy tutaj, gdyż planuję w tym miejscu zrobić wiszący domek, który zostanie wybudowany na wodzie. Będziemy tam mieli kilka podpór i tam będziemy sobie mieszkać. Dlatego, że piwnica to jest złe miejsce. Jak widzicie, drzewa coś nie spadają, więc jesteśmy uratowani. Już nigdy więcej nie zabije mnie durne drzewo. Ale mimo wszystko nadal mam ustawione, że tracę wszystko, nie tylko z paska tracę rzeczy, ale również tracę rzeczy z mojego backpacka, czyli mojego plecaka. Myślę, że warto byłoby sprawdzić, co jest w tym domku. Tu się pożegnamy z zombiakami, bo dobrze wiemy, że one nie są zbyt, oj, przyjazne. Czy tam w środku jest was więcej, czy tylko to jest moja wyobraźnia i te drzwi same przede mną się rozwalają? Sprawdźmy, sprawdźmy. No jest was tutaj troszkę. Myślę, że nie będę ryzykował i nie będzie tu raczej nic przydatnego. No chyba, że wejdziemy tutaj jednak na górę i zobaczymy, bo jednak będę potrzebował troszkę O! Interesujące. Znalazłem coś, co może nam pomóc. A, i kolce teraz. Jak kładziemy kolce, to nie możemy ich już podnieść z powrotem, bo szczerze powiedziawszy, to nawet dobrze, bo poprzednim razem kolce mogły być używane przez nas jako broń. A teraz już tego się nie da zrobić. Dobra, nie widzą nas chyba. Możemy tutaj spokojnie siedzieć. Dopóki nas nie wyczują, to jest dobrze, ale jesteśmy przez nich poszukiwani. Trochę za długi czas oczekiwania jest przy otwieraniu takich właśnie sejfów dużych, bo przez to tracimy bardzo cenny dla nas antenowy czas na YouTubie. Więc pospieszmy się i zobaczmy, co tu jest. No, mamy wyrzutnię rakiet. Niestety nie cheatowałem sobie tamtych itemów z powrotem, które niestety straciłem wtedy, bo to nie miałoby wtedy sensu i żadnej zabawy. Był mój błąd, popełniłem go, no to trudno. Będę musiał od nowa znaleźć rzeczy, ale jak widzicie, tutaj lód nie jest taki trudny do znalezienia teraz przy tych ustawieniach. Chyba właściciel tego domu przyszedł i jest dość zdenerwowany tym, że do niego tutaj wpadłem. Dobra, zauważyłem, że się przeładowało naraz. Powinno się przeładować trochę dłużej, ale to nieistotne, to jest shotgun shell, więc powinno się przeładowywać tak po kolei, ale nie wiem, może to się zbugowało tym razem. Przeszukajmy sobie może zombiaki, może coś z nich znajdziemy ciekawego, na przykład amunicję.
I tutaj raczej nic z nich nie znajdziemy. Wybudowałem już sobie forge, piec hutniczy jest już gotowy, już w tym momencie właśnie tworzy kolejne itemy. W sensie takim, że tworzy żelazo, bo z żelaza, jak widzicie, wytworzyłem siekierę, kilof i łopatę. Mam nadzieję, że znajdę w jakimś najbliższym czasie wiertło, które będzie mi bardzo potrzebne. O! To jest chłodnica, tutaj jest hubcap, z którego będziemy mogli stworzyć kolejny scrap metal, ale na razie tym się nie zajmiemy. Myślę, że potrzeba byłoby stworzyć trochę drewna, znaczy stworzyć drewna. Przydałoby się w ogóle zdobyć dużą ilość tego drewna, żebym mógł stworzyć spajki i porozstawiał je po całym terenie tam obok mnie, żebym miał czas na zbieranie potrzebnych materiałów do budowania się, bo najbardziej teraz potrzebujemy metalu, piasku, żeby nam stworzyć beton, żeby stworzyć rurki metalowe. Niestety w tym nic chyba nie znalazłem, ale jeszcze tak dla zabawy i dla upewnienia się sprawdziłbym, czy tutaj przypadkiem nie ma jakiegoś potrzebnego dla nas itemka. Sprawdźmy więc. Widzę, że... Aha, już muszę się napić wody w końcu. A, jest tutaj też takie coś jak efekt krwawienia. Czyli dopóki nie użyjemy bandaża, jesteśmy skazani na śmierć, dlatego mam dwa bandaże i będę teraz bardzo ostrożny, żeby zombiaki mnie nie zabijały. Tutaj wchodziłem na górę chyba w ostatnim odcinku, ale to nie jestem pewien, czy to w tym dokładnie wchodziłem. Nie, w tym nie mogłem wejść, nie mogłem przegapić takiego czegoś. Aha, wchodziłem gdzie indziej, ja tutaj w ogóle nie doszedłem w tym odcinku poprzednim, tylko tutaj doszedłem, zostawiłem tam jakieś storage chesty i teraz wam coś pokażę, czym się różni skrzynka od gracza, od skrzynki, która jest normalnie w terenie pozostawiona. Śmietnik sprawdziłem, pewnie tu nic tak nie będzie. Tego na razie nie biorę. I nasionko! Szkoda, że tu jakiejś latki nie ma, żeby na tym siatku można było razem sobie pofiklować. Jak widzicie, tutaj tego nie możemy wziąć, dlatego pójdziemy tym drugim wyjściem. A nie, ja tu wyszedłem przez okno chyba. Jo, przez okno wyszedłem. Ale tu by trzeba było wejść tak, tak i tak. Dobra, FPS-y, które spadają przez te pochodnie. Robię coś, czego Zativi nienawidzi, kiedy robię, czyli stawiam pochodnie na podłodze. Wy też pewnie byście tego nie robili, gdybyście grali ze mną, ale dla mnie to jest najlepsza forma oświetlenia. Co tutaj robi plecak? Wcześniej go tutaj nie było. Dobra, nieważne. Tutaj na razie sobie pomieszkuję. Tutaj mam swoje rzeczy, tam jakieś tam niepotrzebne. Nie ma tu żarcia nigdzie chyba. Żarcie mam całe w plecaku, musiałem przejść się po żarcie, bo inaczej by było dość cienko. Tutaj mamy... Coś mi spadło? Tak, spadło mi tam coś. Cloth fragment, który wykorzystam zaraz do stworzenia sobie łóżka i spawn pointu. Muszę sprawdzić, czy w końcu zrobili te spawn pointy. Będzie można znowu mieć w kilku miejscach na mapie i później po śmierci będę mógł sobie na przykład przejść z punktu A do punktu B.
Więc chwila, postawmy sobie łóżko. Dobra, nie starczyło mi. Muszę poczekać, bo wykorzystałem trochę ubrań na stworzenie sobie pochodni. Jak widzicie, mam ich trochę tutaj w plecaku, nawet jest ich 15 jeszcze. Właśnie po to, żeby tutaj trochę to porozświetlać, aby zombiaki tutaj nie biegały samopas, kiedy mnie tutaj nie ma. Nie wiem, czy z tego spawn pointa też nie możemy zrobić, bo kiedyś się dało niby, tak mi mówiliście. No, jest spawn point. Mamy nasz spawn point, więc to jest moje nowe łóżko. Chyba jakiś gówniarz mi okno wybił. Ale postawimy sobie spawn point tutaj na górze, dlatego że no, oczywistym faktem jest, że wolałbym się zrespić w jakimś bezpiecznym miejscu i żeby się okazało, że nagle po zrespieniu się tutaj na dole pojawi się tutaj cała horda zombie, której jestem fanem wielkim, albo to będą moi wielcy fani. A to jest sprawdzone już. I to jest właśnie ten zwykły wooden chest, ten storage chest, jak już widzieliście, ten taki zwykły, który możemy stworzyć, ma trochę większą przepustowość, znaczy objętość i tak dalej. A to są tabletki, nowe tabletki, aspiryna. Bierzemy aspirynę i możemy się uleczyć, ale się z tego powodu normalnie cieszę. Tak, zapomniałem, że one będą mnie teraz huntować przez cały czas. Te drzewa tu są niepotrzebne, można je stąd zabrać. Stworzymy sobie później, już poza odcinkiem chyba stworzę, nie wiem, ile się tworzy zwykłe drewno, nie sprawdzałem tego. 8 minut na przekraftowanie tego wszystkiego to jest naprawdę sporo, więc chyba to po prostu zostawię kiedyś grę, pójdę się napić Coca-Coli, wrócę i będzie to wszystko wtedy gotowe. Naprawdę sporo czasu i dodatkowo wam powiem, że scrap metal, żeby zmieścić na przykład w większych ilościach, możemy zwiększać jego wagę poprzez kraftowanie scrap metalu scrap metalem, czyli dajemy na przykład 6 scrap metali, 6 tutaj tych zwykłych metali w środku. Nie wiem, czy nie możemy chodzić podczas kraftowania? Ej, tego nie sprawdziłem. No proszę, dobra, jednak jest to jakoś ułatwione, czyli podczas biegania możemy kraftować. Dobrze, że już o tym się dowiedziałem. Pewnie pisaliście mi to pod poprzednim odcinkiem, ale ja ten odcinek nagrałem jeden po drugim. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, muszę mieć więcej czasu na naukę, więc jeden dzień na nagrywanie, 6 dni na naukę w tygodniu. Taki na razie system będę miał, dopiero później już po maturze będę miał tyle czasu na nagrywanie, że może nawet będę prowadził dwie główne serie naraz, tak jak właśnie jest teraz, tylko że będę wrzucał dwa filmy dziennie, a nie jeden, ale to byłoby nawet jeszcze trudne, nawet gdybym miał czas, bo nie zawsze są gry do nagrywania. A my idziemy sobie tak trochę na ośle, bo chciałem sprawdzić, czy tutaj przypadkiem nie ma bazy wojskowej, tak żebym mógł sobie trochę jeszcze sobie broni zabrał, ale jednak nie jest jakiś tam obóz uchodźców, w którym wraz z Jankiem byśmy tutaj dawno zrobili porządek z uchodźcami z Meksyku. Widać typowy Meksykanin, koszulka, spodenki. Jeszcze jakby miał klapki Kuboty, to bym myślał, że jest turystą z Polski. Ale na szczęście nie ma klapki Kuboty, chociaż lepiej się upewnić, bo To byłoby ciekawe. Zauważcie jedną rzecz. Żaden z zombiaków nie ma butów. Ciekawe, nie? Żaden zombie nie ma butów. Gdzie te zombiaki zgubiły buty podczas apokalipsy? To jest naprawdę interesujące. Dlatego, że nie wiadomo, czy to jakaś mniejszość narodowa, której nie mogę wymówić, dlatego że już raz mi robili o to wąty, ukradła na przykład te buty, czy to na przykład tak jest, że jeżeli się nie ma butów, to się jest umarlakiem. Widzieliście kiedyś zombiaka z butami? Bo ja właśnie nie. I teraz sobie pomyślcie, co by było, gdyby zombiaki chodziły w butach z Nike'a? Gdyby zombiaki chodziły w butach z Nike'a, tutaj sprintowały jak Usain Bolt. Fajna miejscowa. Ale to nie dla mnie jeszcze. Takie małe rozeznanie właśnie w tym, co tu się dzieje. Patrzę, że za oknem pada śnieg.